Marius Titus, you are a general of Rome. I brought you here to protect me from Damocles. But you are Damocles! <laughs> God's protect me. You are Damocles!
Indeed I am. And my story is almost at an end. I became driven by one thought, one solitary desire, the desire for vengeance. Vengeance against the Emperor Nero, who had my family butchered. Vengeance against his despicable sons who betrayed my legion! In order to exact my vengeance, I'd have to return to where my journey began. Return to my home. Danger surrounded me on my journey back to Rome. The evil which had plagued Britain had now infected this city. Starving refugees from our once free Rome lined the roads, telling tales of deprivation and torture. The rule of law lay shattered. My life's solitary purpose was to return to Rome and end the evil that you created, Nero. To prevent you from destroying the Rome that I love, and to return it to its people.
Witajcie, z tej strony Nirs358, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Ryse, Son of Rome. Dobrze, no on się w takim razie w końcu dowiedział, że to my tak naprawdę jesteśmy Demoklesem, my jesteśmy tym duchem zemsty, jeśli można to w ten sposób określić. I Marius oczywiście chce dokonać zemsty na nim i chyba no, najprawdopodobniej dokona. Oraz zemsty na jego synach za zdradzenie Legionu, jego Legionu, a Nerona za zamordowanie jego rodziny. Chyba dobrze idę. Nie, źle idę. Jak zwykle. Nie no, muszę dobrze iść.
No. Wow, twórcy dali nam tutaj jakąś możliwość wyboru drogi, niewiarygodne! Co do gry, która jest jednoliniowa, to wręcz niewyobrażalne. Ach.
Praetorians! What's this then?
Pretorianie!
Valiant hero? Battle-scarred veteran of the campaigns?
Pretorianie! Jeśli ktoś nie wie, jak to są Pretorianie, Pretorianie to jest... Pretorianie to jest elitarna straż cesarzy.
What the? Is he dead? Is he? Kill that mongrel! That's it! Teach that little shit!
Doświadczenie.
You murdered them! I'll get reinforcements!
No dajcie, dajcie posiłki, i tak nie macie ze mną szans. Dobra, tędy w takim razie. No, chodźcie, chodźcie. Gdzie się ukrywacie? Ja się z chęcią z wami rozprawię, Pretorianie.
I którędy teraz? Tędy. Chwila, chwila, bo tutaj mam pilum, a jak są pilum niedaleko, to zawsze po coś są. Tylko po co? Nie mam tylko pojęcia po co. To zupełnie sobie. To zawsze mogą się przydać. A, tutaj, dobra.
Spread out. There's a rogue soldier on the kill, and we're going to find him. You! Murdering scum! Come on, lads! Drop your weapons!
A to gnida. Dobra, gdzie teraz? No tędy, tak. A, tutaj jest drabina, dobra. No, w takim razie ciekawe, na którym z pierw z synów cesarza się zemścimy. O tak! Dajcie mi to.
Let him draw sword! Oi! Up there! Take cover!
Gdzie oni są jeszcze, bo ja ich nie widzę?
A tutaj jest jeszcze jeden. A się zastanawiam, gdzie oni są. Co, wszyscy? Na to wygląda. Poczekajcie jeszcze chwilkę, tylko sobie sprawdzę, czy mogę sobie coś jeszcze ulepszyć. Właśnie nie mogę. No ale to spokojnie, za niedługo.
There he is! No more murdering for you, you dog!
Stand down! Stand down or die!
Stand down? Just who do you think you are? We are Praetorians!
O Jezu! Boże! Nawet nie widziałem, skąd oni mi wyskoczyli. Ciekawe, kiedy przybiegną twoi przyjaciele, kolego. A ci pretorianie to jest cioty jednak. Myślałem, że trochę lepiej się będą sprawować w walce, a tutaj się okazuje jednak, że nie.
Pięknie! Dobra, gdzie teraz w takim razie? Na górę pewnie. O, Mariusz naprawdę chyba musi pałać gniewem tutaj. Nie, nie tędy. To którędy? Tędy. Dobra. Do cesarza Nerona i jego synów. No a kto by nie pałał, w końcu zamordowali mu rodzinę. I każdy by się chciał zemścić. Oczywiście są nawet gorsze sposoby zemsty niż śmierć, ale wiadomo, śmierć to jest najprostszy sposób.
59!
How many more?
About 100 or so. Up on Via Augusti, someone drew Nero's face on a horse's arse. Not a good idea. Talk about collective punishment. We're burying the whole street.
Boże, biedni ludzie, naprawdę. Co to było? Dobra, jakąś tarczę zyskałem albo coś w tym stylu. Dobra, jestem na miejscu. I co? Naprzód teraz.
Who will help us? There's no clean water, no sanitation, no bedding, and food! What food? I have to beg for it. Are you lost, stranger?
No. I'm home.
Not like you remember it, though, eh? Nothing is in Rome now.
I ty coś za jeden. No, widać, że w Rzymie jest dość kiepska sytuacja, dlatego że nie ma ani wody, ani jedzenia, nic nie ma. A my chyba wchodzimy do naszej... Tak, to jest nasza stara posiadłość. Zarośnięte, niezadbane. To tutaj się wszystko zaczęło.
You see, Marius, it's not always in distant lands that our greatest enemies lurk.
Who are you? Why did this happen? My father was a hero of Rome.
Your father was a great general and a popular senator. Too popular, perhaps. The Emperor is a jealous man.
No.
A petty man.
Nic dziwnego, praktycznie każdy władca likwiduje ludzi ambitnych, a takim człowiekiem ambitnym był właśnie ojciec Mariusa.
Your father lived to serve Rome. Emperor Nero serves only himself. He seeks power for the sake of power. He believes himself a god. A cold wind from the north whispered poisonous words in the Emperor's ear. Your father and other like-minded men wanted to return Rome to its people. So the Emperor had them murdered. After all, that is what emperors do. The spoils of his greed were divided between his sons, Basilius and Commodus. He lavished upon them great powers and responsibilities for which they were unworthy. Rome is failing its children, Marius. You are a vital piece in the game of man. And you, like all of us, have a role to play. Damocles, spirit of vengeance. The fate of the empire is in your hands. Save Rome. Save Rome from them.
Los Imperium już jest w naszych rękach. Musimy ratować ludzi. Musimy go uratować dla nich. To była taka propos jej słowa, jeśli ktoś nie jest dobry z angielskiego. No co prawda ja też nie jestem dobry z angielskiego, dlatego że angielski umiem tak naprawdę podstawowo, tylko że rozumiem, co jest tutaj, bo to jest tak naprawdę podstawowy angielski. Dobra, ja się już zamykam, bo Boobs. Boobs. And more, more, more and more boobs. Yes! I like it. Dobra, niech uspokój się, bo jesteś rąbnięty i to nieźle. No, mamy Basiliusa. I widać, on będzie naszym pierwszym celem. No, mają sobie niezły hełmik wykół.
I needed entry to the Emperor's tournament. This could be granted by just one man, so I paid him a visit.
Damocles?
I come for the tournament.
Ah! <laughs> You're a gladiator. <laughs> Oh. The mythical armor is a fine touch indeed. You gave me quite the Only the most skilled fighters can enter the tournament. Let me see if you fight as well as you dress.
Czyli czeka nas walka z kimś, nie mam pojęcia z kim. Pewnie jakiś mini boss albo kolejny boss, którego ja będę zabijać wieczność. Albo oby to byli po prostu grupy przeciwników na mnie.
Three executions, please!
Tak, grupy przeciwników na mnie, doskonale.
In case you aren't clear on the rule. Backstabbing, cock punching, eye gouging, poison blade! Do them all! I don't care. Kill or be killed. Just make it a spectacle. <laughs> Ah, superb execution.
Dobra, to są podstawowi, to nie ma strachu. Aj, źle nacisnąłem. No, wystarczy jeden porządny atak i już po nim.
Oh my. This is unexpected. I think my brother Commodus may have a contender here. Bravo! This just keeps getting better. <laughs> Bring on the next act! A champion of the arena, all the way from the Gladiator. Justinius!
Watch yourself. This one is serious.
Ja pozbędę się wpierw jego przydupasów.
Dobra, i teraz możemy walczyć, kolego. Tak zginiesz.
You, sir, have the potential. You're wonderful. Now let's spice it up a bit. For our next act, we welcome two champions, Romulus and Remus, the killers of Carthage!
Dzięki. Zmierzymy się z Romulusem i Remusem, zabójców z Kartaginy.
But let's not make it too easy for you, Damocles. Loose the Impalers.
Ojeju, mogę mieć z nimi problemy, powiem wam szczerze. Wydają się trudni do pokonania. Dobra, jednego się już pozbyłem. Czas na ciebie, kolego.
Bravo!
Kogo mi teraz jeszcze dacie?
Bravo! That was scandalously fun. Scintillating. Come, meet me in my quarters. You want to fight for your emperor? And
Chwila, jeszcze zobaczę, czy mogę sobie coś zupgrade'ować. W końcu nie, czemu nie mogę? Ja chcę więcej życia! Dobra.
you shall.
Jesteś pewien, Basyliusie, że chcesz się ze mną spotkać? Bo ja tego nie jestem taki pewien, bo to się może dla ciebie zakończyć pewną śmiercią.
Here is your scroll of entry. Don't lose it.
You've transformed killing into an art form. I, however, express myself in different ways. Here is some of my more recent work. I've just completed the final <clears throat> embellishments. It's a gift for my father, the Emperor. It's an amazing piece of work, if I may say so myself. Containing a hidden surprise. A small compartment inside the head that will make it cry the finest white wine to symbolize his great love for the Empire.
Mhm, jasne, jasne.
Though I suppose it could be made to cry anything, really.
Anything?
Hehehehe. Doskonale, Marius. O, zdychaj. Dobrze, moi drodzy widzowie, ja się wam dam napoić tą scenę, nie napoić, tylko
Blood. So much blood.
nacieszyć tą scenką. Ja się tutaj już z wami żegnam.
Grey mountains drag down the Senate.
Mam oczywiście nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie lajka, żeby więcej osób mogło się dowiedzieć o filmie.
The streets of Rome will run red.
Naciśnijcie przycisk subscribe pod filmem, żeby być na bieżąco z materiałami oraz skomentujcie pozytywnie, bo pamiętajcie, że to zawsze większa motywacja do nagrywania.
Red with blood.
Do zobaczenia w następnych filmach.
I've seen you in my dreams.
Cześć!
Cut me loose if you wish to know your future. Fallen hero of Rome. Spirit of vengeance. Damocles. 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 Damocles shall be slain by the great General Marius. And that general shall be slain by Damocles. But Emperor Nero, he can only die by his own sword. You cannot kill him.